Natalia Madejska jest razem z nami. Natalio, prokuratura już postawiła zarzuty. Powiedz, jakie, co grozi nauczycielowi, co uczennice mówią o tym, co je spotkało.
Nauczycielowi za przestępstwa, które zarzuca mu prokurator, grozi kara od dwóch do piętnastu lat pozbawienia wolności. Faktycznie, tak jak wspomniałeś, to grupa uczennic zgłosiła się do dyrekcji tej szkoły i dyrekcji opowiedziała o tym, co miało je spotkać ze strony nauczyciela. Dyrekcja mm, zapewnia, że od razu po tym zawiesiła tego pedagoga, że postąpiła zgodnie z wszystkimi procedurami, a także powiadomiła o sprawie organy ścigania. W marcu prokuratura wszczęła śledztwo w tej sprawie i to śledztwo dotyczyło dokonywania innych czynności seksualnych wobec osób poniżej piętnastego roku życia. No i w tej chwili mamy efekt tego śledztwa, dlatego że w jego wyniku nauczyciel usłyszał cztery zarzuty. To są zarzuty z artykułu kodeksu karnego, który mówi o przestępstwach przeciwko wolności seksualnej.
Prokurator wykonał czynności procesowe z podejrzanym, przesłuchał go w charakterze podejrzanego, yy, przedstawił mu zarzuty, a następnie skierował wobec mężczyzny do Sądu Rejonowego w Stargardzie wniosek o zastosowanie tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Sąd tego wniosku nie uwzględnił i zastosował wobec mężczyzny wolnościowe środki zapobiegawcze w postaci poręczenia majątkowego, dozoru policji, zakazu opuszczania kraju oraz zakazów kontaktowania się i zbliżania do świadków i osób pokrzywdzonych. Prokurator nie zgadza się z tą decyzją i w dniu szóstego czerwca do Sądu Okręgowego zostało skierowane zażalenie na decyzję Sądu Rejonowego.
I wiemy, że to kolejne posiedzenie aresztowe w sprawie nauczyciela, tym razem przed sądem wyższej instancji, a więc przed Sądem Okręgowym w Szczecinie, ma się odbyć jutro. To jest oczywiście efekt tego, o czym Państwo przed chwilą słyszeli, że prokuratura nie zgadza się z tą decyzją, aby nauczyciel pozostawał w trakcie tego śledztwa na wolności. No i jutro dowiemy się, czy sąd wyższej instancji tutaj utrzyma to wcześniejsze postanowienie i uzna, że te wolnościowe środki, o których Państwo słyszeli, czyli między innymi dozór policji, zakaz zbliżania się, czy one są wystarczające, czy jednak ta decyzja będzie zmieniona i sąd przychyli się tutaj do woli prokuratury i zastosuje areszt tymczasowy. Jeśli chodzi o to, co dzieje się w szkole, to wiemy również, że postępowanie w tej sprawie prowadzi Kuratorium Oświaty w Szczecinie i też wiemy, że ten nauczyciel nie tylko w tej jednej szkole, której dotyczyło to śledztwo, pracował. Natomiast no, tutaj tę sprawę bada, wyjaśnia Kuratorium Oświaty. Jeśli chodzi o tę konkretną szkołę, to ja dzisiaj rozmawiałam z panią dyrektor i potwierdziła, że ta decyzja o zawieszeniu nauczyciela cały czas jest utrzymana w mocy. Ten pedagog Nie pracuje, a szkoła także czeka na ustalenia kuratorium oświaty. Nieoficjalnie wiem również, że po tych wydarzeniach nauczyciel dostarczył zwolnienie lekarskie, więc chociażby no tutaj z racji na to również nie pracował, a jutro kolejne decyzje w jego sprawie będą zapadały przed sądem.